Kardynał Wyszyński, który tutaj w Licheniu 55 lat temu mówił: światu potrzeba matki. Matka Jezusa Chrystusa przewidziała tę tęsknotę rodziny ludzkiej i dlatego w Magnificat śpiewała: odtąd błogosławioną zwać mnie będą wszystkie narody. Rzecz znamienna, że im więcej ludzie obecnie zda się na świecie odbiegają od Boga, tym bardziej na horyzoncie XX wieku ukazywana jest Maryja. Moi drodzy, święto Wniebowziętej jest tak bliskie naszej tradycji ludowej i stanowi dla każdego, a zwłaszcza dla człowieka wierzącego, okazję, aby zastanowić się, rozważać nad prawdziwym sensem i wartością naszego życia w perspektywie wieczności. Bo to niebo jest naszym ostatecznym mieszkaniem. Moglibyśmy powiedzieć, że całe życie Maryi od początku do końca jest życiem człowieka, jakie zamierzył Bóg. Takiego życia dla człowieka chciał Bóg. Zostało to złamane przez grzech pierworodny. Maryja więc zachęca nas swoim przykładem, byśmy przyjęli wolę Boga, byśmy nie dali zwieść się złudnym powabom tego wszystkiego, co nietrwałe, przejściowe, abyśmy nie ulegli pokusom egoizmu i zła, które zawsze będą gasiły radość w naszym sercu. Ta uroczystość przypada w środku lata, gdy zbiera się zboże, a owoce są już prawie dojrzałe i oczekują na żniwo. Uroczystość dzisiejsza nam mówi, że Maryja dojrzała do tego, aby wrócić do Boga ze swoim ciałem i swoją duszą. Dzisiejsze święto więc ostatecznie przypomina nam, że każdy z nas ma tu na ziemi dojrzewać jako człowiek i chrześcijanin, aby stać się dobrym owocem tej ziemi.